Czarodziejko to 6 punktów karnych. W konkursie prowadzi Agnieszka Duszyńska na koniu Karioka, która uzyskała dwukrotnie 1 punkt karny w każdym z przejazdów.
Czekaj.
Karla to klacz małopolska po plaster od Kastylia po Karo. Czas start. Pierwsza 0. Łuk 1 punkt karny, druga 0. Zakręt 1 punkt karny. Zakrzyżowanie. Trzecia 0. Czwarta 0.
Ze 4 punkty karne będzie miała.
Skoczy, widzisz?
Piąta 0.
Kurde, ja nie wiem, co w ogóle robić.
Szósta 0. Siódma A0, B0.
Mamo, a ja będę mogła nagrywać? Mamo, ja będę mogła nagrywać? Będę nagrywać.
Ósma 0. Ogólne wrażenie 1,5 punktu karnego. Łączny wynik 2,5 punktu karnego. To wynik Aleksandry Desawer na koniu Karla. Na parkur wjeżdża reprezentantka sekcji jeździeckiej Fidelius WKJ Lublin Ewelina Rocka na klaczy małopolskiej Garda.